Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Czy dobrze mnie słychać, bo ja słaby odsłuch mam tutaj. Usiądźcie, ale niezbyt wygodnie. Jak moderator mówił, żeby usiąść wygodnie, ja zachęcam, żeby nie usiąść zbyt wygodnie, bo mi się pośpicie. Nie wiem, co wam powiedzieć, bo już wszystko wiecie. Do tak zacnego grona to ciężko cokolwiek nowego powiedzieć, szczególnie jeśli chodzi o tożsamość przyjaciela oblubieńca. Ale może jestem leniwy, może jestem niezbyt bystry, ale jestem posłuszny, więc jak Rada Generalna kazała, to trzeba będzie coś powiedzieć.
Sam jesteś w Radzie Generalnej, więc sam sobie kazałeś, sam sobie kazałeś.
Ja głosowałem przeciw. Przyjaciel oblubieńca, uczeń formowany do bycia misjonarzem. Mam nadzieję, że to hasło tego naszego roku formacyjnego nam się przez te rekolekcje bardzo utrwali, bo w tym duchu będziemy formować nasze wspólnoty. Dlatego bardzo gorąco, tak jak wczoraj zachęcaliśmy, tak też dzisiaj do tego, aby przyjrzeć się temu, co to znaczy być przyjacielem oblubieńca, uczniem, misjonarzem. Zbieramy się tutaj jako odpowiedzialni, tylko co to znaczy właśnie odpowiedzialni? Jesteśmy na różnych szczeblach, z różnym stażem naszych odpowiedzialności i formacji we wspólnocie, więc pewne treści będą dla niektórych bardzo oczywiste, dla niektórych może trochę mniej. Kto czytał książkę księdza profesora Franciszka Mickiewicza o przyjacielu oblubieńca, studium biblijne, to doskonale te treści pewnie zna, ale przeżyjmy to w sposób rekolekcyjny, żeby te treści dotykały nie tylko naszego umysłu, ale i serca. Zadałem pytanie sztucznej inteligencji, jaki jest charyzmat wspólnoty przyjaciela oblubieńca? No i otrzymałem niezwykle inteligentną, nawet bym powiedział głęboką odpowiedź. Charyzmatem wspólnoty przyjaciela oblubieńca jest formowanie chrześcijan do dojrzałej wiary, aktywne angażowanie w ewangelizację oraz rozkochywanie Kościoła oblubienicy w Jezusie Chrystusie oblubieńcu, czerpiąc inspirację od świętego Jana Chrzciciela. I tu dziękuję za uwagę.
Wspólnota dąży do tego poprzez osobistą i wspólną modlitwę, formację, świadectwo życia, służbę i dzieła ewangelizacyjne, rozwijając jednocześnie więź z Jezusem jako mistrzem i niedoścignionym wzorem. No przyznam, że ta inteligencja, choć sztuczna, to całkiem ładnie te słowa dobrała. Co znaczy przyjaciel oblubieńca? Starożytnie to drużba. Mężczyzna, który pełnił rolę posłańca i pomagał w przygotowaniach ceremonii ślubnej, w przyprowadzeniu panny młodej do pana młodego. I jak napisał wspomniany ksiądz profesor Franciszek Mickiewicz w książce Przyjaciela Oblubieńca Studium Biblijne, na starożytnym wschodzie żonę dla młodego mężczyzny wybierali najczęściej jego rodzice. Były przynajmniej dwa powody takiego stanu rzeczy. Pierwszym z nich było to, że poprzez małżeństwo żona wchodziła do rodzinnego klanu męża, w związku z czym wszyscy jego członkowie byli mniej lub bardziej zainteresowani, czy dana dziewczyna jest odpowiednią kandydatką. Drugim natomiast było to, że dziewczęta wchodziły w związek małżeński bardzo wcześnie. Rabini żydowscy ustalili minimalny wiek dziewczyny gotowej do zamążpójścia na 12 lat skończonych oraz 13 dla chłopców. Wielu jednak uważało, że dla mężczyzny najodpowiedniejszy był 18 rok życia oraz że z orzenkiem nie powinno się czekać aż do osiągnięcia 24 lat. Czyli jak widzimy dość wcześnie, a odpowiedzialna decyzja. Stąd też całej rodzinie zależało na tym, żeby wybrana była dobra kandydatka, bo ona albo swoją osobą wzbogacała rodzinę, albo osłabiała. Dlatego też to było bardzo odpowiedzialne, a równocześnie takiego zadania odpowiedzialnego samemu młodemu nie powierzano, bo jak ma się 13 lat, to pewnie nie za wiele ma się wyobraźni. Stąd też w tej tradycji starożytnej pojawiła się funkcja przyjaciela oblubieńca. W Biblii hebrajskiej nie pojawia się dosłownie to określenie przyjaciel oblubieńca. Tytuł ten i koncept odnosi się do roli, jaką w tej starożytnej kulturze powierzano zaufanemu słudze. W Starym Testamencie możemy znaleźć go jako przyjaciel Pana. Zaufany sługa, który szukał oblubienicy dla swojego pana lub syna.
Miał przyprowadzić najlepszą kandydatkę na żonę. I tutaj chcę podkreślić to słowo, to określenie zaufany sługa. To znaczy, że przyjaciel oblubieńca musiał doskonale znać rodzinę, znać młodego, znać jego jakiś, nazwijmy to, gust, upodobania. Szukał kobiety, która będzie jak najbardziej odpowiednia, a równocześnie starał się wzbudzić w wybrance zainteresowanie, czyli doprowadzić do wstępnego zauroczenia, aby gdy przyjdzie już do spotkania oblubieńca z oblubienicą, ona była mu przychylna. O tym czytamy w Księdze Rodzaju, kiedy Abraham wysyła swego sługę, by znalazł żonę dla jego syna Izaaka. W tradycji chrześcijańskiej to nasz patron Jan Chrzciciel jest określany jako przyjaciel oblubieńca, ponieważ miał za zadanie zapowiedzieć i doprowadzić do spotkania Jezusa Chrystusa z Kościołem, Jego oblubienicą. I tutaj wszystkim nam znany fragment z trzeciego rozdziału Ewangelii według Jana, 29 werset. Czytamy, że Jan Chrzciciel sam o sobie powiedział: ten, kto ma oblubienicę, jest oblubieńcem, a przyjaciel oblubieńca, który stoi i słucha go, doznaje najwyższej radości na głos oblubieńca. Ta zaś moja radość doszła do szczytu. I to jest werset, który warto dobrze znać, może wręcz na pamięć. Jeżeli coś z tej konferencji ma zostać w naszych głowach, to może właśnie ta myśl Jana 3:29. Jan Chrzciciel to pierwszy i najważniejszy przyjaciel oblubieńca, ponieważ to on wskazał na Jezusa jako baranka Bożego, który gładzi grzechy i doprowadzał, prostował ścieżki oblubienicy, Kościołowi, oblubienicy Jezusa, który jest naszym oblubieńcem. W naszej teologii ta metafora nadal jest obecna. Małżeństwo jest odbiciem miłości Chrystusa do Kościoła. O tym modlimy się takimi słowami w kolekcie z mszy za nowożeńców, gdzie czytamy: Boże, Ty uświęciłeś związek małżeński przez tak wzniosły sakrament, że stał się obrazem mistycznego związku Chrystusa z Kościołem. Spraw, aby ci nowożeńcy, którzy z wiarą przyjmują ten sakrament, przez całe życie urzeczywistniali to, co on wyraża. Zobaczmy, że to odbicie Ten symbol, jakim jest oblubieńcza miłość Chrystusa i Kościoła, jest w naszej teologii cały czas obecny. Członek naszej wspólnoty to przyjaciel oblubieńca. Każdy z tu obecnych mieni się tym przyjacielem. Mam naśladować Jana Chrzciciela, tego naszego patrona, aby być zaufanym sługą szukającym oblubienicy dla swojego Pana, szukającym nas na różne sposoby, przyprowadzającym najpierw samego siebie, bo też jestem częścią tej oblubienicy, którą jest Kościół, a dalej też innych. I mam być tym sługą, który szuka jak najlepszej kandydatki. Tu można to zrozumieć jako najliczniejszej, bo im więcej osób, im bardziej Kościół przylgnie do Chrystusa, tym ta oblubienica będzie lepsza, bo Chrystus chce doprowadzić do zbawienia każdego. Jako przyjaciel oblubieńca mam najpierw doskonale znać oblubieńca, znać Jezusa, Jego, w cudzysłowie, gust, Jego upodobania. Będę się starał wzbudzić w ludziach zainteresowanie, by doprowadzić do zauroczenia, bo do zachwytu, aby ludzie byli dla Jezusa przychylni i otwarci na to spotkanie, kiedy już ono nastąpi, by byli gotowi na przymierze z Nim, na takie mistyczne zaślubiny. I co to dla mnie znaczy? Czy jestem tym człowiekiem, który stara się być jak najwierniejszym przyjacielem? Czy spędzam z Jezusem czas? Czy słucham Jego słowa? Czy Go poznaję, żeby Go znać? Żeby doprowadzać do tego spotkania z oblubienicą, to trzeba wiedzieć, czego Jezus oczekuje, czego pragnie, co jest Mu miłe. Bycie przyjacielem oblubieńca to jest zadanie nietuzinkowe. To jest wielka sprawa. Pomyśl, jaki to jest zaszczyt być przyjacielem Boga. Jezus już nie nazywa cię służącym. Znamy ten fragment, który w tym roku formacyjnym będzie nam szczególnie towarzyszył. Już, że Jezus nas powołuje i posyła i nie nazywa już nas sługami, ale przyjaciółmi. Czy każdy może mienić się przyjacielem Boga? Czy ja mogę się tak nazwać? Czy w ogóle chcę? Warto, żebyśmy mieli takie gorące pragnienie nie zmarnować tego zaszczytu.
I dlatego mamy używać wszelkich dostępnych środków, żeby pogłębiać naszą zażyłość z Jezusem, naszą osobistą i doprowadzać do spotkania nowych ludzi, by nowi ludzie poznawali Jezusa. By dzięki Tobie, Twojej postawie, Twojej modlitwie, Twojej działalności ewangelizacyjnej zechcieli, zdecydowali się przyjść do Jezusa. Kochani, jesteśmy przyjaciółmi oblubieńca i nie skończy się nasza formacja, nie skończy się nasze zadanie, dopóki nie doprowadzimy całego świata, każdego, choćby ostatniego człowieka na tym świecie do spotkania z Jezusem. I oczywiście, że każdy ma specyfikę swojego powołania i miejsca na ziemi, ale ta skala zadania, jakie jest, jest niezmierzona. Dlatego też musimy się nastawić, że życia nam zabraknie, żeby dokończyć. Dlatego ta ciągłość i to, co wczoraj ksiądz Łukasz powiedział, to nie znów, ale to na nowo. Na nowo, by na nowo patrzeć na swoją wspólnotę, na swoje bycie we wspólnocie, na charyzmat wspólnoty, że to jest formowanie się do osobistej, dojrzałej wiary, że to jest aktywne zaangażowanie w ewangelizację, czyli zaciekawianie ludzi Jezusem, rozkochiwanie Kościoła oblubienicy w Jezusie oblubieńcu. I mamy do tego wszelkie potrzebne nam narzędzia. To daje nam nasza wspólnota. To jest modlitwa. To daje nam Kościół od najmłodszych lat. Ale we wspólnocie uczymy się naszą modlitwę pogłębiać, tą osobistą i tą wspólnotową. Spotykamy się raz w tygodniu. Mamy różne przerwy we spotkaniach wspólnoty, ale nie ma przerw w modlitwie i nie ma przerw w formacji. Więc może nie być przez wakacje ani jednego spotkania, a równocześnie ja nadal modlę się i osobiście, i duchowo łącząc się ze wspólnotą. Więc jaka jest ta moja modlitwa? Czy modlę się słowem? Ja dość mam takie uczulenie na takie sformułowanie, robię formację. Mam robić formację dzisiaj, dzisiejszą. To tak jakby mechaniczne podejście. Przecież to jest spotkanie ze Słowem, które jest żywe. To jest żywy Jezus, z którym się spotykam. Jeżeli ja przeczytam tylko literę, coś tam zanotuję, żeby było się czym podzielić w grupce, no to To może przejdę przez formację, a formacja nie przejdzie przeze mnie. Bo Jezus chce, bym z Nim usiadł i spotkał się. I bym Nim nasiąkł. Czy ja nasiąkam Jezusem? Czy ja poznaję Go w tym Słowie? Tutaj mi osobiście bardzo pomaga metoda Lectio Divina i rekolekcje, które w tym duchu przeżywam, by pogłębiać osobistą modlitwę, by żyć Słowem. Dalej to formacja, która jest zawarta w podręcznikach. Jak wiemy, oprócz fragmentów ze Słowa są komentarze, są miejsca na notatki. I to jest materiał, który nam porządkuje tydzień, który nas zachęca, mobilizuje. Bo bez sensu jest przed spotkaniem usiąść i przeczytać cały tydzień. Formacja jest podzielona, jest uporządkowana, jest przemodlona, jest bardzo... Ja myślę, że nasza wspólnota ma wyjątkowo dobrze przygotowaną formację. Ilość tych podręczników, ilość materiałów, że nie jest to ciągłe pływanie po powierzchni, takie ślizganie się, a tam coś dotknę Pana Boga raz w tygodniu. Spotykam takie wspólnoty, które przez wiele, wiele lat już funkcjonują i ich modlitwa jest ciągle: oto jest dzień, oto jest dzień. I tak poklaszmy, powitajmy się, dobrze, że jesteś, dobrze, że jesteś, ale jakoś poza spotkaniem wspólnotowym nie widać po człowieku, że poznał Boga, że tego doświadczył. Więc formacja nie jest czymś obok, nie jest czymś dodatkowym, ale jest sercem. Więc mamy ją w podręcznikach, w kursach, w rekolekcjach, w dniach skupienia, w przeróżnych formach, które nasza wspólnota proponuje i do których zaprasza. I pewnie nieraz już nam trudno, ciężko jest znaleźć czas, szczególnie na jakieś dłuższe kursy, ale myślę, że macie doświadczenie jako odpowiedzialni wielu kursów i tych dłuższych i czujecie przez lata, jak to zmienia nasze funkcjonowanie. Ja pamiętam, jak było przed kursem Jan, później ile wniósł w moje życie kurs Paweł. Dość intensywny, dość taki czasochłonny, a jednak coś niesłychanego, coś pięknego.
Jak już byłem pasterzem Przyjaciół Oblubieńca, kurs Mojżesz. Bardzo, bardzo ważne słowa dla mnie, bo starałem się być pokorny, przyznawałem się do słabości, przez co mój autorytet we wspólnocie był dość niski. Wychodziłem i mówiłem, przepraszam, że żyję, ale słuchajcie mnie. A na kursie Mojżesz usłyszałem taką złotą zasadę. Silny przed ludźmi, słaby przed Bogiem. I wypłakiwałem się, no wypłakuję nadal, <laughs> przed Panem Bogiem, a przed ludźmi staję, bo wiem, że staję w imieniu Boga, nie w imieniu swoim. Więc kursy, rekolekcje, to wszystko nas formuje, to wszystko nas wychowuje i rzeźbi. I formacja, która dokonuje się w naszych sercach, to jest to, co pozostaje, gdy już zapomnimy, co na kursie było. Zapomnimy, co tam ksiądz powiedział, czy głoszący. Już nie pamiętam konkretnych może słów, ale moje serce zostało wyrzeźbione, zostało uformowane i to już nie jest plastelinka, która szybko zmieni kształt, czy jakaś kropla, która wróci do swojego pierwotnego kształtu, ale będę wyrzeźbiony, czyli będę uformowany. Świadectwo życia. Myślę, mam nadzieję, tych przyjaciela oblubieńca, których tu znam, widzę was już od lat i widzę, jak zmieniają się postawy, sytuacje w rodzinie, w pracy, jak wiele dojrzałości przychodzi i jak to inspiruje. Jak to świadectwo życia jest często najmocniejszym naszym argumentem, szczególnie wśród bliskich, bo trudno jest ewangelizować prorocko w najbliższym otoczeniu, w rodzinie, stawiać i głosić kerygmat albo pouczać w jakikolwiek sposób. Za to potrzebujemy w tych środowiskach po prostu tak żyć, żeby ludzie nas zaczęli pytać o Jezusa. I to świadectwo naszego życia jest bardzo mocnym narzędziem ewangelizacyjnym, jest bardzo mocnym narzędziem przyjaciela oblubieńca, by przeprowadzać oblubienicę. I czwarte narzędzie to służba miłosierdzia i dzieła ewangelizacyjne. Mamy te wszystkie narzędzia i chcę zadać Tobie pytanie, Które z tych narzędzi ma się w Twoim przypadku najlepiej? W czym możesz się nawrócić, poprawić? Czy to moja modlitwa osobista, wspólnotowa, czy moja formacja, może moje przeżywanie treści każdego dnia z podręcznikiem, moja życiowa postawa, to czy się moje życie zmienia przez te lata bycia we wspólnocie, czy w tym świecie, jaki jest, potrafię być stały, wierny, wierny Jezusowi i być tym człowiekiem, który inspiruje. No i ewangelizacja. Czy i jak w tę ewangelizację się angażuję? Ile przestrzeni w moim dniu przeznaczam na modlitwę? Który to jest czas dnia? Czy jest to najcenniejszy czas? Jak robisz te rozważania z podręcznikiem? Ile kursów rekolekcji przeżyłeś? Jakie jest Twoje nastawienie, gdy słyszysz, że zaproszenie na rekolekcję? Czy jest znowu, czy na nowo? Ja lubię te nasze rekolekcje, tylko jedyna rzecz, która mnie zawsze martwi, to Boże, co tam w kalendarzu? Czy to się da w ogóle? Czy widzisz w sobie zmianę na lepsze dzięki uczestnictwie we wspólnocie? Jak to się przekłada na Twoje życie? I czy ludzie mówią Ci o postępach? Oczywiście, że to nie jest jakiś największy wymiar, to nie jest może najważniejsze, ale jeżeli nasze życie się zmienia, to ludzie będą mniej lub bardziej, częściej lub rzadziej pytać, co się z tobą dzieje, skąd ty to masz. I wtedy, czy pytają cię o Jezusa. Bo to jest właśnie ten wymiar zaciekawienia oblubienicy oblubieńcem. Jeżeli widać w tobie obecność Jezusa. Czy i jak angażujesz się w działania wspólnotowe? Odpowiedzialnym trudno by było powiedzieć inaczej. Administratorom, wiceadministratorom regionalnym czy prowincjalnym. To każdy z nas jest zapracowany. Ale nie zapominajmy, po co i dla kogo to robimy. Żeby to nie było tylko działanie albo tylko wytyczanie, wyznaczanie zadań i takie uciemiężenie, ale poczucie, że te nasze działania są właśnie dla Jezusa. Robimy to wszystko dla Jezusa. Dziękuję za ten budzik, to wszyscy się teraz obudzą. Kiedyś słyszałem, że miłość mierzy się rozwojem. Jeśli coś prowadzi do rozwoju, to jest to miłość. Nawet jeśli nie jest to miłe. To, co miłe, a prowadzi do upadku, nie jest miłością. Miłość nie zawsze jest miła. Jeżeli się rozwijam, to to jest dowód mojej miłości dla Jezusa. Jeżeli deklaruję miłość Jezusowi, wyznaję to z łatwością, bo już się tego nauczyłem, przyzwyczaiłem, a się nie rozwijam, to znaczy, że te słowa są bez pokrycia. Miłość mierzy się rozwojem. Więc nie chodzi tu tylko o to, by deklarować się, mówić Jezusowi czułe słówka, ale by rzeczywiście za tym stały nasze postawy. I rozwój, ciągły rozwój jako przyjaciela oblubieńca. Stąd też jesteśmy uczniami formowanymi do bycia misjonarzami. I tu od mojej osobistej modlitwy, przez wspólnotową, przez formację, po świadectwo życia, ku ewangelizacji, ku działaniom. Dlatego teraz te chwilę na te pytania, które zadałem, które mam nadzieję, że choć niektóre zapadły w pamięć i do których, które zanotowaliście, odpowiedzcie sobie, jak to jest z tym moim byciem przyjacielem oblubieńca. Amen.